C V w formie filmu to coraz chętniej wykorzystywany sposób prezentowania swoich atutów na rynku pracy. Jest to bez wątpienia kusząca alternatywa dla klasycznego curriculum vitae, które przygotowuje się w formie pisemnej. Wideo umożliwia zwrócenie na siebie uwagi, angażuje rekrutera i prezentuje nie tylko suche fakty o kandydacie, ale zwraca również uwagę na jego prezencję, zdolność komunikacji i otwartość. Video C V jest dostępne i pomocne dla wszystkich. Nie ma barier czy granic. W komfortowych warunkach możesz przygotować i przedstawić wszystkie najważniejsze fakty z Twojego życia zawodowego. Możesz też wykorzystać ułatwienia, takie jak transkrypcja, która pomaga w szczególności osobom z niepełnosprawnościami. Forma audiowizualna jest w stanie przekazać potencjalnemu pracodawcy to, czego nie da się przelać na papier. Między innymi emocje, pewność siebie, kulturę osobistą, a także poziom determinacji do podjęcia nowych wyzwań. Możliwości te są dostępne w ramach projektu Trzy kluczowe wyzwania dla publicznych służb zatrudnienia i instytucji rynku pracy, realizowanego przez Powiatowy Urząd Pracy w Łobzie w partnerstwie ze Stowarzyszeniem Instytutu Niemiec i Europy Północnej oraz Stowarzyszeniem Czas, Przestrzeń, Tożsamość. Już teraz odwiedź stronę trzy myślnik wyzwania kropka p l i dowiedz się, jak stworzyć dobre wideo C V, jak możesz je w praktyce zrealizować i gdzie wykorzystać je w procesie poszukiwania pracy.